No siema, kolejny opening, drugi dzień z rzędu. <laughs> Mam jeszcze trochę tych legend, to pootwieramy, nie? Ostatnio oddały bardzo, jeśli chodzi o drop. No nic, SkinsMonkey, jak nie byłeś, chcesz tutaj wesprzeć, dawaj wbij z linku, e, możesz po prostu popatrzeć, jakiś udział w freebiesach, giveaway, nie? Wziąć udział, podbijmy jeszcze statystyki. I co? O ty, patrz, jaki fajny krawcik znalazłem. No i właśnie, można szukać czegoś ładnego, wymieniać sobie spoczko naklejeczki, na D M Presiku też fajny skinek. Można szukać ciekawych rzeczy do pogrania. Z kodem RAFIKOS masz plus trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty. Sobie użyjesz kodziku i do pięciu dolków przy pierwszej wymianie tu będziesz miał taki przycisk, możesz sobie kliknąć. No i dobra, lecimy bez przedłużania chyba. No właśnie, trochę głośno. Fajna sprawa, że można sobie usiąść tak teraz już takim fest wieczorkiem. Patrz, mouse glitter i pootwierać. Ej no, co jest ta Kopenhaga? Powiem wam szczerze, może przez to, że nie była tak otwierana przeze mnie, no to nawet idzie. Choć no nie, nie wiem, czy jest ten. Dobrze, że tak mówię, bo być może zapeszę i coś nas tutaj zaraz sponiewiera za te słowa. Oczywiście like, jak lubisz openingi. No i tak, ten zapo... O, tak szczerze bym się nie obraził, bo nigdy jej nie, nie miałem w ten, w E Q. A ta z P G L-a nawet ładna całkiem, to holo. <clears throat> O, Team Spirit. Wracając, to będzie opening ze Sztokholmu obiecany we wrześniu, tylko pewnie trochę później. E, wiadomo, chciałbym otworzyć jak najwcześniej, byłoby super przyjemnie, ale po pierwsze być może ktoś zasponsoruje ten opening. What? Tak, to jedna z, no w sumie ważnych rzeczy. E, drugą też ważną jest to, że e, fajnie byłoby go zrobić w lokalu, jak już tam będę miał światłowód, także wiesz, no wtedy lepsza jakość streamka, nie zetnie i tak dalej. No tych, tych to jest, no wiadomo, spoczko. Może, no, więc, więc przyjemne z pożytecznym. Warto, więc trochę poczekamy, no ale może dzięki temu też ten opening sztokholmowy będzie większy. No nie tylko może Sztokholm, bo jakiś Antwerp też byśmy otworzyli. Eee, zobaczymy. Sztokholm na pewno to jest taki e, punkt programu to będzie. Acz, acz coś tam do dopchania, <laughs> żeby dłużej poklikać. Czemu nie? Głowa mnie boli, co jest? Z, ty z tyłu już po mnie G G. Natomiast jak sobie tego dwie... No nie, no proszę państwa. Kurcz. Co tu się dzieje? Navi w goldzie. Drugi dzień, drugi gold. Właśnie Deadlock. Pozdro dla widza, który mnie zaprosił do tego. Nie pamiętam już, kto to był. Yy, awatar mi się trochę kojarzy. Ale pozdro dla ciebie. Przyjąłem. Dwa razy mi się już po ten pobieranie zresetowało, nie? Nie wiem czemu. Miałem tam siedem giga i wróciło do zera. Yy, niestety. Ale może pobiorę, zagram. Podobno chwalą sobie ludzie. To niezły Valve, co nad Deadlockiem teraz klika, zamiast C S K. Z C S-kiem podziałać. Niestety, piach w oczy. No.
Dobra, ja tu gadu gadu. No w sumie gold wyleciał. Jakby jeszcze do, jakbyśmy dopchali tym holo tego golda, to by było super. O, Vitality się pojawiło. W sumie jakie holo ja bym chciał? Virtusów bym chciał. I w sumie już większość holo z tej kapsuły raczej otworzymy. Otworzyliśmy. Yy, Szanghaj to też w sumie niebawem. Znaczy no... O, co jest Navi? Nie no, wy ty fy. Kopenhaga jest jakaś broken. What the shit. Trzeba było te legendy wcześniej otwierać, jak to coś jeszcze warte było. Wracając do moich rozkmin. Szanghaj niedługo. Nowe kapsuły, nowe openingi. Mam nadzieję, że tutaj z tłem i nie będę się podwójnie cieszył. Bo nie dość, że sobie otworzę, to jeszcze market. Nie, może nie walnie tych kapsuł. Znaczy kapsuł i naklejek wcześniejszych. Już tak gadam, żeby mówić. Ten. O nie! O nie! Szkoda. No tak coś czułem, że to za szybko leci, nie? I że nic z tego nie będzie. No nic. I tak spoko. dwa iks Navi, Gold i Holo. Tak się, tak trzeba żyć. Zostaw suba, narka.